2022 był solidnym rokiem dla gier, choć bardzo nierównym. Dostaliśmy dużo dobrych produkcji AAA, dostaliśmy dużo dobrych produkcji niezależnych, dostaliśmy kilka rozczarowań i dostaliśmy kilka gier po prostu słabych. Ale dzisiaj pozwolę skupić sobie moją uwagę na tych lepszych grach. Na grach, które najbardziej ze mną rezonowały emocjonalnie, na grach, w których spędziłem najwięcej godzin w tym roku, na grach, przy których najlepiej się bawiłem i na grach, które moim zdaniem wybijają się poza po prostu rzemieślniczą solidność. Oto moja selekcja tylko, co prawda, 5 tytułów, moim zdaniem najlepszych z tego roku. Lista jest w 100% subiektywna, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do mojej oficjalnej listy top 5 gier najlepszych 2022 roku. Pokémon Legends Arceus dokonało zmian, których seria Pokémon potrzebowała od lat. W końcu jest to jakiś powiew świeżości w tej przeogromnej franczyzie składającej się na ponad 100 tytułów. I bez wątpienia jest to najbardziej przystępna gra z Pokémonami. Wyzbywa się wszystkich rzeczy, które były przestarzałe i męczące już dawno temu i sprawia, że całe doświadczenie jest znacznie przyjemniejsze. System łapania Pokémonów jest komfortowy, nie wymaga od gracza bezpośredniej konfrontacji z każdym napotkanym Pokémonem. Po prostu wykonujesz precyzyjny rzut Pokébolem w Pokémona, którego chcesz złapać, tyle. Wiele Pokémonów wymaga konkretnego podejścia. Są przypadki, gdzie musisz na przykład ukryć się w trawie i zakraść, ponieważ niektóre stworki są płochliwe. Złapane Pokémony będą walczyć po twojej stronie oraz umożliwiać m.in. nowe sposoby na poruszanie się po świecie. Możesz zdobyć jelenia i później wykorzystać jako wierzchowca. Świat podzielony został na kilka obszarów, z czego każdy posiada swój własny zestaw Pokémonów do złapania. Model walki, ponownie, jest turowy, jest on jednak znacznie płynniejszy. Walka nie dzieje się na osobnym ekranie, gdy wygrywasz, nie musisz przeklikiwać się przez 20 ekranów, możesz swobodnie poruszać się swoją postacią wokół obszaru, na którym odbywa się starcie. Arceus to definicja tego, czym powinna być gra z Pokémonami. Fajnym, miłym doświadczeniem polegającym na łapaniu zwierząt. I tak, grafika jest paskudna, a tutoriale trwają 8 lat, jednak jeśli postanowisz się przez to przebić, znajdziesz tu mnóstwo gameplayowego dobra. I pomimo iż gra jest powtarzalna, to sama czynność łapania nowych Pokémonów, pojedynkowania się z nimi jest po prostu na tyle wciągająca, że w trakcie rozgrywki nawet nie zauważasz, że właśnie minęły 2 godziny. Kirby and the Forgotten Land to pierwsza od 30 lat istnienia postaci w pełni trójwymiarowa gra z Kirbym. I jest to najlepsza odsłona cyklu, jaką dostarczyło nam Nintendo. Nasz różowy protagonista, zamiast znaleźć się w równie przesłodzonej i idealnej co on sam krainie, w jakiej zwykle się znajduje, tym razem przemierza postapokaliptyczny, zapomniany świat. To kontrastujące z urokiem Kirby'ego otoczenie dodaje grze charakteru, nie jest jednak czymś, co przytłoczy gracza, bo pomimo słodko-gorzkiego, specyficznego połączenia, to wciąż głównie pełna kolorów, przeurocza przygoda. Otrzymujemy kreatywną platformówkę z świetnie zaprojektowanymi poziomami, z czego każdy wypełniony jest sekretami.
Kirby z EA zmieni się w pędzący 120 na godzinę samochód, w automat plujący napojami, w schody, a gra długo nie kończy zaskakiwać nowymi przedziwnymi transformacjami. Na pierwszy rzut oka Forgotten Land przypomina Super Mario 3D World wykorzystujące pomysły z Super Mario Odyssey i coś w tym jest, tylko że Kirby łączy to z zaskakująco mięsistym modelem walki. Kirby może połykać przeciwników w całości i przejmować ich moce, będzie ziać ogniem, strzelać z dwóch pistoletów, zmieniać się w tornado, rzucać bombami i wiele więcej, a każda z umiejętności może zostać ulepszona i to kilka razy. HAL Lab zdołał zainteresować mnie tytułem z serii, która dotąd była mi raczej daleka, i dostarczył Kirby'emu cudowną przygodę w 3D, na którą zasługiwał już od tak dawna. Neon White to gra, która zmieni cię w speedrunnera. Pierwszoosobowe połączenie platformówki i strzelanki, w której twoimi brońmi są karty, a każda z nich może zostać poświęcona dla zdobycia nowej mocy do poruszania się po levelu. Snajperka pozwala na dash, pistolet na podwójny skok, karabin maszynowy wystrzeliwuje granat, który może cię wybić. Cel gry to zabicie wszystkich demonów w levelu i dotarcie do mety jak najszybciej, jak tylko możesz. To dynamiczna, szybka gra. Efekty dźwiękowe, muzyka, to precyzyjne, responsywne sterowanie, to poczucie prędkości, które powoduje, że będziesz chciał być coraz, coraz lepszy, powtarzać i uczyć się poziomów, być coraz szybszym, a tutaj jest to czynność, która sprawia mnóstwo satysfakcji. Neon White zawiera około 100 poziomów, a mimo to każdy sprawia wrażenie różnorodnego, pomimo iż gra często zmusza cię do powtarzania tych samych czynności, tylko że w innych konfiguracjach. Na żadnym etapie nie wieje monotonią. Każdy poziom jest przemyślanie zaprojektowany, oferując dużo alternatywnych ścieżek, dając graczowi mnóstwo przestrzeni na finezję, jeśli chodzi o sposób, w jaki chce przejść dany poziom. I Neon White będzie udzielał Ci wskazówek, ale największa frajda pochodzi z tworzenia własnych skrótów. I to wrażenie, jakbyś właśnie rozwalał grę swoją przenikliwością, gdy w rzeczywistości deweloperzy tego chcieli, a we wszystkim pomaga czytelny styl wizualny. God of War z 2018 roku był rebootem, który zrewolucjonizował wyczerpaną już przez brak nowych pomysłów i bogów do zabicia markę. God of War Ragnarok nie próbuje wynaleźć koła na nowo. To pod względem struktury rozgrywki w dużej mierze ta sama gra na tym samym silniku, tylko że większa, piękniejsza, brutalniejsza i bardziej widowiskowa. I to wszystko, czym musi być. Historia, zamiast być całkiem skondensowaną opowieścią drogi, tym razem przypomina naprawdę dobrego, wysokobudżetowego blockbustera. Nie oznacza to jednak, że Ragnarok jest bombastyczną grą akcji bez niczego do powiedzenia. Ilość postaci jest liczniejsza niż w przypadku poprzednika, a każdej poświęcono dużo uwagi. Postaci takie jak Thor, Freya, Mimir, Freyr nie odstają głębią dwójce protagonistów. Relacje między bohaterami są zarysowane wspaniale, to, jak napisane są wszystkie postaci, jest niezwykle ludzkie, każda ma swoje wady, żale i traumy. Ale to, co przede wszystkim ożywia te postaci, to genialne role aktorów. Ragnarok jest po prostu świetnie napisaną grą wideo. Fabuła jest angażująca, w wielu momentach wzruszająca i zabawna, nie odejmując przy tym dramaturgii wydarzeniom.
Każdy z aspektów stoi na wysokim poziomie. To rollercoaster emocji, opowiadający przejmującą historię, nie zostając jakościowo w tyle z gameplayem i któremu udaje się sprawić, by wszystkie elementy wybrzmiewały, pomimo ich niemałej ilości. To Elden Ring. From Software wzięło wypracowaną, przystępniejszą i bardziej dynamiczną formułę z Dark Souls 3, przenosząc ją w kolosalny, wypełniony zawartością otwarty świat. I w przeciwieństwie do większości tytułów z otwartym światem, nie jest on przepełniony powtarzalnymi aktywnościami porozrzucanymi losowo na pusty obszar, który nie ma do zaoferowania nic poza tym, że ładnie wygląda i który został zbudowany tak, by spełniać jakieś tam wyimaginowane, ustanowione przez mainstream standardy. Elden Ring autentycznie zawiera sekretne lokacje w sekretnych lokacjach w sekretnych lokacjach, a mimo to każda z nich jest wypełniona nieodstającym jakościowo od reszty gry contentem. Wizja świata jest mroczna, przepiękna i rewelacyjnie zrealizowana. Każda lokacja, jak to zwykle w Soulsach, ma swoją bogatą historię do poznania i która oczywiście zazwyczaj poznawana jest przez oglądanie filmów na tubie bądź czytanie Dark Souls Wiki. Jest to świat, który chce się zwiedzać. Na każdym kroku jesteś w stanie doświadczyć czegoś wizualnie spektakularnego. Wszystko jest bogate w detale, niesamowite widoki i piękną architekturę. To wszystko czuć na każdym kroku swojej indywidualnej wyprawy, bo gra pozwala graczowi eksplorować ten cudowny świat we własnym tempie. Możesz szybko trafić do lokacji, która na wczesnym etapie będzie dla Ciebie zbyt dużym wyzwaniem, możesz ją bez problemu opuścić i udać się gdzie indziej. Ilość różnych zaklęć, ataków, przyzwań, różnorodnych przeciwników sprawia, że tym bardziej chcesz eksperymentować z różnymi taktykami i stylami gry, a za żaden, nieważne jak abstrakcyjny, nie będziesz karany. A szczególna motywacja do zwiedzania tego świata to nie tylko aspekty wizualne, ale także fakt, że sama eksploracja jest bardzo wynagradzająca. Elden Ring to dzieło, które pochłonęło dziesiątki godzin mojego czasu w tym roku. Nie pamiętam, kiedy ostatnio odczuwałem taką przyjemność z odkrywania nowych rzeczy od czasu Zeldy Breath of the Wild. I nie mam wątpliwości, że to najlepsza gra, jaką zagrałem w tym roku.